Jak zwiększyć skuteczność Twoich kampanii reklamowych wielokrotnie? Gdzie tak naprawdę realizowane jest 90% sprzedaży w kampaniach reklamowych? O tym wszystkim dowiesz się w dzisiejszym odcinku. A to tylko jeden mały trik, który zmienia wszystko. Cześć, Dawid Bagiński z tej strony. Witam Ciebie w kolejnym odcinku na kanale Wyższy Poziom Biznesu, na którym regularnie dzielę się swoimi sprawdzonymi w praktyce doświadczeniami i pomysłami w zakresie rozwoju biznesu, marketingu oraz sprzedaży w Twojej firmie. W dzisiejszym odcinku powiem Tobie o jednym bardzo ważnym elemencie, o zmianie, którą możesz wprowadzić natychmiast do swoich działań biznesowych, która sprawi, że Twoje kampanie reklamowe i ich wyniki poszybują do góry. Będzie to nic innego jak wdrożenie, ale jeszcze Ci tego nie powiem, małego triku. Natomiast niewdrożenie tego triku skutkuje bardzo dużymi konsekwencjami. Jaki jest najczęstszy błąd, który popełniają osoby, tworząc kampanie reklamowe, który skutkuje tym, że wydajność kampanii to jest zaledwie 10%, a 90% potencjału i sprzedaży jest po prostu marnowane? Czy Ty też popełniasz taki błąd? Wchodzisz na konto reklamowe, na przykład przez profil społecznościowy na fanpage'u, klikasz promuj post, wstawiasz kwotę, którą wydasz na promocję, ustawiasz grupę docelową, po czym robisz promocję, ludzie wchodzą na twój na przykład sklep internetowy albo na stronę internetową, po czym się okazuje, że pieniądze się skończyły i nie ma żadnych wyników. Czy ty też popełniasz ten błąd, że w menadżerze reklam ustawisz 3 reklamy albo 2 reklamy, dasz tam 2 albo 5 tysięcy złotych. Ludzie wchodzą na twoją stronę, widzisz, że w Analyticsie wejścia szybują w górę, odsłony idą niesamowitym, szybującym wzrostem, ale sprzedaży nie ma. Jeżeli popełniasz ten błąd, to nie robisz jednego elementu. Nie robisz kampanii remarketingowych i nie masz prawdopodobnie zainstalowanego piksela Facebooka. Dlatego jeżeli chcesz poprawić swoje kampanie reklamowe, zrób tą jedną rzecz. Wykorzystaj ten jeden sekret. Zainstaluj piksel Facebooka i zacznij realizować kampanie remarketingowe. Audytując profile klientów, wielokrotnie zauważyłem, że większość z nich nie ma zainstalowanego piksela Facebooka. Nie wiedzą, co to jest piksel Facebooka, po prostu uważają, że nie mają wiedzy technicznej, jak to zainstalować. A zainstalowanie piksela Facebooka i zlecenie go na zewnątrz to jest często od 150 do 300 zł. Co to zatem jest piksel Facebooka? Piksel Facebooka jest to taki kawałek kodu JavaScript, który instalujemy na naszej stronie internetowej. I teraz, jeżeli ta techniczna nazwa niewiele Tobie mówi, to wytłumaczę Tobie to na troszkę innym przykładzie. W momencie, kiedy mamy zainstalowany piksel Facebooka na naszej stronie internetowej, to różni użytkownicy zaczynają po tej stronie internetowej chodzić. I dla naszego konta reklamowego ten piksel Facebooka jest jak takie okno, które mamy w naszym na przykład mieszkaniu. I to okno pozwala nam widzieć, co się dzieje na przykład na ulicy, nie będąc na tej ulicy. Tak samo konto reklamowe Facebooka wie, co się dzieje na naszej stronie internetowej, jacy ludzie wchodzą na naszą stronę internetową, jaki to jest dokładnie użytkownik Facebooka, co on robi, gdzie on klika, kiedy on wyjdzie, ile razy powróci, co kupi i to wszystko trafia do naszego konta reklamowego.
I dzięki temu, że nasze konto reklamowe to wie, odblokowujemy sobie funkcję i możliwość robienia kampanii remarketingowych, na których to zarabiamy zazwyczaj około 90% przychodów, co jest kosmiczną ilością. Skoro już wiesz, że zainstalowanie piksela Facebooka daje i odblokowuje możliwość robienia kampanii remarketingowych, które są najczęściej popełnianym błędem, ich brak jest tym błędem, co zyskujemy dzięki temu, że mamy te kampanie remarketingowe? Przede wszystkim w momencie, kiedy konto reklamowe Facebooka wie, jacy dokładnie użytkownicy poruszają się po naszej stronie internetowej. Kiedy to konto reklamowe wie też, jakie grupy docelowe to są dokładnie, jaki to jest typ osobowości tego człowieka, jakie są jego dane historyczne, kiedy wie też, jakie są zachowania behawioralne tego użytkownika, po jakich stronach poruszają się ci użytkownicy, to przede wszystkim zyskujemy możliwość zrobienia reklam powrotnych właśnie do tych użytkowników. Tej wąskiej grupy bardzo precyzyjnie wyselekcjonowanych osób, które powiedziały: mi się podoba twój biznes, mi się podoba to, co oferujesz. I dzięki temu wydajemy dużo mniejsze budżety reklamowe. Bo na przykład jeżeli 1000, 2 albo 5000 ludzi odwiedzi naszą stronę internetową, z tych 5000 ludzi 500 doda do koszyka. To my możemy zrobić specjalne kampanie reklamowe tylko do tej 500-osobowej wąskiej grupy bardzo precyzyjnych osób, dedykowane reklamy remarketingowe z zachęceniem ich do dokończenia zakupów i powrotu do koszyka. A do tych 4,5 tysiąca osób, które jeszcze nie wybrały produktu, nie zaciekawiły się żadnym produktem lub naszą usługą, my możemy zrobić kampanie reklamowe tylko do tej grupy osób, na przykład pokazujące różne produkty, po to, żeby zachęcić ich do wyboru tego, co im wpadnie w oko, albo po to, żeby wyedukować ich z zakresu różnych usług, które mamy, aby jedna z nich wpadła im w oko i żeby mogli to wybrać. Tak samo na przykład, jeżeli już mamy kilka tysięcy klientów w naszym sklepie internetowym albo w naszych usługach, to też konto reklamowe dzięki zainstalowanemu pikselowi może wiedzieć dokładnie, kto jest naszym klientem i do takich osób możemy zrobić dedykowane kampanie reklamowe. I często wystarczy budżet dzienny 50 zł, aby te osoby doskonale na przykład wiedziały, co robimy, albo wystarczy to, żeby domykać transakcje, odzyskiwać porzucone koszyki, lub te 50 zł często wystarczy, żeby domykać kolejne sprzedaże już do naszych klientów. Teraz pytanie, dlaczego to się opłaca? Jeżeli robimy tylko i wyłącznie promocję i wyświetlamy się do nowych ludzi i wydajemy bardzo duże budżety, to ktoś widzi tylko jeden albo dwa razy naszą reklamę, po czym o tym zapomina. Natomiast jeżeli robimy reklamę tylko do tych małych, precyzyjnych grup ludzi, gdzie 5, 10, 20, 50 zł wystarczy, żeby wszyscy wiedzieli o nas, to my możemy wtedy takim osobom 10, 20 razy pokazywać nasze różne reklamy. Dzięki temu możemy świadomie reklamami remarketingowymi pracować nad tym, żeby wyedukować ludzi z zakresu naszego produktu lub usługi. Możemy starać się o to, żeby oni jednak wrócili, dokończyli zamówienie, albo starać się o to, żeby klienci do nas powracali i dokonywali kolejnych zakupów. Jest to bardzo tanie, ale jednocześnie mamy większą intensywność przekonywania naszych potencjalnych klientów. Handlowiec na żywo Oddałby wszystko, żeby mieć możliwość 20 razy porozmawiać z klientem i jednak mieć szansę, żeby go jeszcze raz przekonywać. A w internecie możemy to robić, wydając bardzo małe kwoty. Dlatego też właśnie zainstalowanie piksela Facebooka ma ogromne zalety. Oczywiście takich kampanii powrotnych i takich małych grupek możemy tworzyć wiele. Możemy robić reklamy do ludzi, którzy weszli na naszą stronę. Możemy tworzyć reklamy do ludzi, którzy odwiedzili konkretną kategorię albo konkretną usługę. Możemy tworzyć reklamy do osób, które obejrzały na przykład konkretny procent naszego filmu wideo na fanpage'u. Możemy robić reklamy do osób, które są naszymi fanami. Możemy robić reklamy do ludzi, którzy porzucili koszyk albo porzucili formularz zamówienia. Możemy robić reklamy do ludzi, którzy kupili u nas. Kupili w ostatnim tygodniu, w ostatnim miesiącu, w ostatnich 3 miesiącach albo nie kupili nic od ostatnich 3 miesięcy. Robiąc tego typu kampanie reklamowe, zyskujemy personalizację, która podnosi efektywność działań i zwiększa sprzedaż. Więc jak widzisz, zainstalowanie piksela Facebooka, odblokowanie sobie możliwości robienia zaawansowanych kampanii reklamowych może bardzo pomóc rozwinąć Twój biznes. I w tym właśnie tkwi ten jeden sekret, o którym większość ludzi zapomina. Daj znać proszę w komentarzu, czy Ty masz zainstalowany piksel Facebooka i czy wykorzystujesz te możliwości, jakie oferuje sieć reklamowa Meta. Jeżeli tego nie wykorzystujesz, nie wiesz, jak to zrobić, a potrzebujesz wsparcia, serdecznie zapraszam do kontaktu z agencją Social Elite, której mam przyjemność być założycielem i prezesem. Oczywiście wszelkie informacje kontaktowe znajdziesz poniżej w opisie tego filmu. Na sam koniec oczywiście zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału, zostawienia łapki w górę i tradycyjnie o zostawienie komentarza, aby podbić ten film wideo w algorytmach YouTube'owych. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.